Witam widza serdecznie. Sprawdzimy sobie, co się dzieje na markecie, jak wygląda sytuacja i czy jest dobrze albo i nie. Jak widzicie, znów zacząłem się tutaj skupować te naklejki, które składaliśmy wcześniej zamówionka, więc już pierwsza się skupiła. Po dłuższym czasie, jak oglądaliście tamten film, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A na szybkim wstępie zapraszam Was, widzowie, na mój drugi kanał, do tego jest link w opisie i jeszcze szybkim wstępikiem Pirate Swapik. Strona do wymieniania swoich skinów, macie tutaj darmowe 10 dolarów wraz z moim kodem ELZARD przy wymianie. I jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów w cenę skina, więc naprawdę można wyjąć przepiękne crafty, przepiękne charmy, które można zdjąć i sprzedać drożej na rynku Steam, więc można sobie zarobić. Dodatkowo zawsze jest to lepsze niż sprzedaż na rynku Steam i kupno innych skinów, zawsze można sobie tutaj wymienić i nawet na tym zarobić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajemy 35% bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu 100 dolarów darmowe 35 dolarów, przy doładowaniu 1000 dolarów darmowe 350 dolców. Linkacz będzie w opisie, a my przechodzimy do filmu. Zobaczymy, co się dzieje. Więc pierwsze naklejki zaczęły się skupować, które składaliśmy zamówienia. No i fajnie tam się po ile ona skupiła. Poczekajcie, szybko jeszcze zerknijmy. Skupiła się za 4,30, a chodzi tutaj, gdzie ona jest? Gdzie ona są te złamane kły, które my kupujemy? Złamany kieł. Ej, gdzie one są? Uciekły mi. Czy ja jestem jakiś ślepy? Czy ja jestem jakiś ślepy? Czekajcie. O, tu są. Aha, bo one były jeszcze wcześniej składane. A zobaczmy, za ile one chodzą. One chodzą bo teraz po 6 coś. Teraz tyczkę spadły, więc chodzą po 6 coś. Dobra, przechodząc do rzeczy, widzowie. Co się dzieje na markecie? Ta skrzyneczka, naprawdę nowa, karnetowa, trzyma się spoko. Tak jak dałem o tym film, o tym, że można tym zarabiać. To zobaczcie, podleciała trochę do 4,70, więc to jest naprawdę sporawa cena. I zobaczymy, obstawiam wam, że za jakiś niecały tydzień, chyba ten film wyleciał w piątek, czwartek, jakoś tak, jak te skrzynki tak poleciały i teraz z tym przewalutowaniem złotówki, więc obstawiam, że tak do niedzieli ta skrzynka może coś kosztować, potem pewnie spadnie znów do jakichś 3,60, 70. Myślę, że tak to będzie wyglądać, więc prawie złotówkę. Zobaczymy, czy tak się rzeczywiście wydarzy. Obczajmy sobie też, jak się zachowują skrzynki, jak się prezentuje cena na dzień dzisiejszy. Czy jest tutaj jest jakoś drogo, czy tanio. Snakebite złoty 80 już widzę na pierwszy rzut oka. Stabilna cena po spadku, po tym spadku, znaczy spadku, no to ciężko nazwać spadkiem w sumie, nie? Patrząc, że tutaj jest złoty 90, spada złoty 80 paru i się tutaj buja między złoty 80 parę a złoty 83, 4, więc ta cena dosyć stabilna. No mam nadzieję, że w te wakacje faktycznie zobaczymy te troszkę niższe ceny kilowo. Tutaj widzę, że tyle samo podobnie kosztuje bardzo. Galerii 335 chyba też jakoś tutaj nie spadał. O kurczę, dobra, nie było mnie te 2 dni i działo się dużo. Ale czekajcie. Aha, to jest sobie to w tej górce, dobra. Czyli jest to w sumie cenie górkowej. Ale też obstawiam, że tak samo wraz z tamtą skrzynką może trochę spaść. Chociaż, kurczę, on może inaczej zareagować, więc co, bo to jest ta druga skrzynka, to on też może troszkę inaczej zareagować od tej tutaj skrzynki Fever Case'a.
Może być tutaj coś innego. Clutch case spadł? Tak, clutch case spadł z tej ceny 3,90 do 3,40, 3,50, więc mieliśmy ten totalny pik clutch case'a. No powiem wam, że to jest jeden z większych pików ostatnim czasem na tej skrzynce. Naprawdę sporawy, naprawdę sporawy. Dobra, tak to wygląda. Zobaczmy, jakie rzeczy z karty trzymają. Czyli no zacznijmy może od tych przywieszek. Zobaczmy, co tutaj się, czy coś nowego się zadziało przez ten weekend. Czy mamy tutaj ten spadek upragniony, lekki? Tak, jest lekki spadek. No nie jest duży spadek, ale o kurczę, tutaj spadł, zobaczcie. Sobie tak mocniej. Ale to w sumie tak ileś tam sztuk poleciało. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Lekki spadeczek, czyli to, co było do przewidzenia, że może to lekko spaść, no bo jednak na takich trochę góreczkach było już. Ale nie wszystko, zobaczcie, tutaj na przykład stabilnie się trzyma ta cena. No mówię, mi się wydaje, że tak to spadnie za jakieś kilka dni, ale zobaczymy, zobaczymy. Uuu, a tu nawet kieszonkowo urosło, zobaczcie, czyli zależy od itemu. Niektóre sobie troszkę poleciały w dół, niektóre trzymają, a niektóre sobie rosną, czyli tutaj każdy item jest inaczej, ale wydaje mi się, że one też mają predyspozycję do spadku niedługo. Chociaż zależy, bo jak ludzie będą teraz odbierać skrzynki z karnetu, to też może być z tym różnie, nie? Jak będą ludzie odbierać sobie skrzyneczki, to może te przywieszki jakoś na to nie odreagują. Zobaczmy, jak się prezentują naklejki jeszcze. Pyk, weźmy sobie PFT, zobaczmy, od najtańszej, kurwa, wlazło mi się. Ej, ale te rączki już są gigatanie, 15 groszy za sztukę, to już jest naprawdę malutko, chociaż ta naklejka niczym nas ciekawym nie przekonuje, ale no naprawdę, naprawdę jest już tanio. Tutaj mamy wzrost tej naklejeczce naszej buźce i to nawet spory, powiem wam, że pikuje, widzę, do 50 groszy się tam sprzedawały sztuki, to naprawdę sporo, naprawdę sporo, jak to, że niedawno można było ją kupić za 20 parę groszy. Tutaj również, no naklejki raczej widzę, że tutaj żyją, naklejki żyją i w sumie wszystko jest na wzrostach i to nie zatrzymuje się, to się nie zatrzymuje, więc teraz należy zadać pytanie do kiedy będzie tak to leciało do góry, bo na pewno nie cały, cały czas. A ten wąsik nawet poleciał, no nie, no dobrze to wszystko prezentuje, dobrze to wygląda, dobrze to wygląda, no tylko tak jak mówiłem, zobaczymy, czy długo to będzie tak wyglądać. Czekajcie, sprawdźmy jeszcze szanka, jak się trzyma po jeszcze wypadnięciu z gierki dłuższym. Niedługo w sumie nowy event, ciekawe, ciekawe będzie wyglądać, może zrobią coś nowego, może przywieszki. Ej, ja tu widzę, że to wzrosło chyba lekko. Pokażcie mi to. Tak, wzrosło, widzicie, po tym dołku i to nawet sporo do złotóweczki. Ej, ciekawy jestem, czy odreagowały też na to jakoś itemy. Sprawdźmy FlyQuesty może. Ej, zobaczmy też inne, czekajcie. A tu spadek na tych drogich, ty. No, troszkę się dzieje, troszkę się dzieje. Czekajcie, pyk, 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 jeszcze jakieś były tutaj mocno na wzrostach. Te też były chyba giga drogie, tak? Tak mi się coś kojarzy. No dokładnie, zobaczcie to. Z 2 zł spadek znów do złotówki, nie? Mocny spadek. Czekajcie, i sprawdźmy jeszcze FlyQuesty przy okazji, bo to też byłem ciekawy, to też inwestowaliśmy. Ej, nie, no kapsuła podrosła, ale FlyQuesty się dosyć trzymają. Nawet nie wiem, czy... No nie, no podrosł do złotówki z kawałkiem i znowu spadł do 80 paru. No ciekawa sytuacja, ciekawa sytuacja. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się rozwijać na dniach i obserwować. Może jakiś nowy update wprowadzą kolejny, no bo ten update, co ostatnio wprowadzili, nie oszukujmy się, to było copy wklej, jakieś tam mapki z mapy społeczności, taki totalnie mały update, a czekaliśmy na niego ponad miesiąc, więc słuchajcie, ponad miesiąc czekania za update, który miał tak naprawdę 5 giga i to było wszystko skopiowane, wklejone.
No raczej ludzie oczekiwali czegoś lepszego, więc tutaj sobie zobaczcie, od 1 kwietnia do 8 maja, miesiąc i tydzień, no bardzo długo. Może coś jeszcze wprowadzą niedługo na dniach, mam taką nadzieję, tym bardziej, że nie ma casha, tym bardziej, że naklejki nowe niedługo będą wchodzić, nowy sezon, może nowe zmiany w karnecie, może nowa skrzynka, może aktualizowanie antycheata, miejmy nadzieję, widzowie. A wy pilnie zostawcie subskrypcję na kanale, trzymajcie się, cześć, cześć.